Witam was, to jest... Ja jestem Goku, a to jest Harry Potter.
There was nothing about the starry sky that night to suggest what strange and mysterious things would soon happen.
Tak, sorry bardzo za to, że gra jest po angielsku, ale musiałem ściągnąć pirata, bo moja gra oryginalna płyta się zjechała i nie chciało się zainstalować, więc musiałem ściągnąć z neta.
As unsuspecting Muggle slept, a huge motorbike with a giant astride it tumbled down from the darkness.
I niestety nie było po polsku. Tak, ale będę wam... Może nie wiem, jak ktoś zna angielski, to może sobie tłumaczyć, zresztą dużo ludzi zna.
The giant, named Hagrid, left a blanket wrapped bundle on the doorstep of number 4 of the drive.
Też nie wiem, czy jest cicho gra, czy głośno, bo to jest pierwszy odcinek.
Nestled in the bundle was a baby.
Także nie wiem, po nagraniu zobaczę, jak się nagrało, czy nie jest za cicho, nie za głośno.
Harry Potter, the boy who lived. For the next 11 years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys.
To jest intro, nie wiem, czy widzicie, bo Fraps czasami nie współpracuje. Tak, to jest ogólnie historia Harry'ego, że tam Hagrid go przywiózł, go zostawili
Until that fateful day, when he received a letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
przy jego rodzinie, tam tych wujków, Vernonie i tak dalej. I że jest napisane, że pewnego dnia dostał tam list z Hogwartu.
Hagrid took time librarian to purchase a nice bundle of school supplies. While at Gringotts Wizard Bank, Hagrid collected a scruffy package from Vault 713.
I potem poszedł z Hagridem do Diagon Alley, czyli do ulicy Pokątnej, żeby kupić różne przedmioty do szkoły.
Mentioned to Harry that the package, whatever it was, would be safer at Gringotts. Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform 9 3/4 and left the Muggle world far behind.
Potem Harry złapał pociąg do Hogwartu z peronu 9 3/4.
Dumbledore stood up.
Potem Dumbledore
This term, the corridor on the third floor is open to
było rozpoczęcie roku i tak, witam was. Nie wiem, czy drugi raz mówi, czy słyszycie to drugi raz, co teraz powiem, tak. To jest ogólnie intro, tak, jestem Goku, to jest Harry Potter i Kamień Filozoficzny.
Harry sat beneath the sorting hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor.
I to jest intro, nie wiem, czy widzicie je.
Love Slytherin, are you?
Gra jest po angielsku niestety, bo musiałem pirata ściągnąć, bo moja oryginalna płyta się zarysowała.
Said Hagrid to Miss
No i musiałem ściągnąć pirata z neta, bo nie chciało się zainstalować.
He saw him head concealing
No i teraz gramy sobie i będę wam tłumaczył, tak postaram się. I nie wiem, czy dwa razy to słyszycie, bo przed chwilą wyskoczyła mi aktualizacja Javy.
to be
Tak, i niestety nie wiem, czy skraszowało się.
Gryffindor!
Nie wiem, czy filmik się wyłączył. To było intro, pewnie znacie. To jest ogólnie o tym, że jak Harry dostał się do Hogwartu, jego historia z filmu i tak dalej. Nie wiem, czy będzie za głośno, czy za cicho, bo to jest pierwszy odcinek. Po nagraniu sobie sprawdzę. Grafika nie jest najlepsza, ale mam zamiar przejść wszystkie oprócz Insygnii Śmierci, bo ona jest gówniana według mnie.
Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
Tak, tu jest Dumbledore mówi: witam ciebie w Hogwarcie, w szkole Witchcraft, czyli magii czarodziejstwa.
I am Albus Dumbledore. Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door. But keep in mind, not all secrets are rewarding.
Teraz Hogwart jest pełen sekretów, więc musisz szukać za każdymi drzwiami.
All the same, I took a wrong turn
Stumbled upon a room.
Tak, i nawet dzisiejszego poranka wyszedł w złe drzwi i znalazł się w pokoju pełnym przekładowych żab.
Alas, a nasty horde of fire crabs. No.
Dziś, potem jak poszedł tam, to zmieniły się w kraby ogniste. Czyli ciekawe. Tak, jak zwykle. Kurde. Myślę, że na wsadzie mogę chodzić. Na razie nic nie mogę czarować. Pod prawy przycisk myszy mamy oczywiście to. Skakanie. Skacz tam. Kurde. Jeszcze nie mamy żadnych speli, jak na razie. Spele. Potem będzie oczywiście komnata tajemnic. Ciekawe, czy płyta nadal działa. Czy będę miał znowu taki jak dzisiaj, bo dzisiaj tak wiecie, 17 godzina jest teraz. Dobra.
Hey, Harry!
Cześć Harry, pamiętasz mnie? Jestem Ron Weasley, mój brat Fred i George robią coś, żeby ci mają coś do pokazania tobie. I idź za mną. Tak, Ron chce nam coś teraz pokazać. I ogólnie jest 17. Nie no, o 15 dopiero się dowiedziałem. Mój net nie jest jakiś szybki, więc musiałem ściągać. Tylko o 15 taki what the fuck, czemu gra nie działa.
Hello, Harry. We can show you how to get around Hogwarts. As a first year, you have a lot to learn. Follow us for a secret lesson.
Tak, to jest lekcja tajemnic, Hogwartu i tak dalej. Nauczą nas, jak chodzić po tym. Tak, a Ron mówi, że idzie na lekcję czarnej magii. O, Ron przed czarną magią. To jest ogólnie tutorial, jak się poruszać w Hogwarcie.
We're going to teach you how to climb. Run to the bookcase and don't stop. You'll climb up. Above the bookcase is a Bertie Bott's Every Flavour Bean. Collect all the beans you can find and meet us in the next room.
Czyli mówią, że mamy zdobyć te fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. I ogólnie to ja takie what the fuck, nie? 15 godzina, chcę nakręcić odcinek, what the fuck, gra nie działa. I musiałem o 15 tak na szybko ściągać, jest teraz 17:30. Także do 24 pewnie będę siedział. Dobra, także mam nadzieję, że z komnatą tajemnic nie będę miał takiego problemu. A nawet jeśli, to sprawdzę jeszcze przed nagrywaniem.
Well done. Now, let's try jumping.
Przed nagrywaniem będę musiał sprawdzić komnatę tajemnic, czy na pewno działa.
Run to the ledge, then press the jump button to jump across. If you fall down, you can climb back up and start over. Meet us in the next room. We'll take the shortcut and meet you there.
Tutaj ogólnie mówią... Aha, tu z tego co tam jest powrót, jakbyśmy spadli. Ogólnie tu mówią nam o skoku i tak dalej. Jak się skacze, nas uczą tutaj. Fuck!
Potty Wee Potter! That's the poltergeist.
Nienawidzę.
He's always causing trouble.
Peeves the Poltergeist, czyli to był Irytek.
He doesn't like so watch your step.
Życzę nam powiedzenia, bo Irytek nie lubi pierwszoklasistów.
Potter, you're ugly, but what can we do?
Dobra, kurde. Mamy wszystkie fasolki tutaj zebrać. W sumie nawet nie pamiętam, po co one tu były w tej części, bo wiem, że w dwójce za nie można było kupować itemy. Po prostu, to była taka waluta, a tutaj to nie mam pojęcia, to chyba po prostu punkty są.
You're getting the hang of this. In Hogwarts, you'll find all sorts of wicked treats. To pick up a treat, just run over to it. Chocolate frogs boost your energy. Bertie Bott's every flavour beans are fun to collect. We're collecting too.
No właśnie, są śmieszne, są fajne do zbierania.
You need 25 beans, Harry. Come back when you've got them all.
Aha, i mamy zebrać 25 fasolek.
Come see us and we'll show you the way to class.
Z tego co pamiętam, jak będziemy mieli 25, to 25 fasolek to nam... No, czasami gra się buguje, tak, że on już jest animacja uruchomiona. Na wspinanie się jesteśmy podczas skoku. Kurde. Wspinaj się. Aha, tak nie może. Kurde. Z tego co pamiętam, jak zdobędziemy 25, to dostaniemy od nich pierwszą kartę, bo karty też tu się zdobywa. I z tego co pamiętam, jak mamy tam ileś kart, to możemy odblokować taki jakby karciany pokój, gdzie jest pełno fasolek i chodzimy sobie takim korytarzem, chyba od portretów on był, czy czegoś. I możemy sobie tak chodzić, zbierać fasolki w ogóle. Nie wiem, taki to jest bonus chyba w grze. Ja tylko raz tam zdołem dojść, bo nigdy nie chciało mi się zbierać tych kart i zawsze, zawsze zapominałem, gdzie są, jak je zdobyć.
Talk to thanks, Harry. We couldn't have done it without you. We need the beans for some <clears throat> experiments. Here's a wizard card for you. You've earned it.
Tak, karta czarodzieja. I mówili, że potrzebują fasolek do pewnych eksperymentów. O, Dumbledore.
Your secret exit above the bookcases to get to your first spell lesson. Good luck!
Tak, i mówią, żebyśmy poszli tam. A, Escape i Folio Magic. Portfolio to jest jakieś, jakoś tak to się nazywało. Zobaczmy. I głupie jest to, to mi się, co... Tak, tu. Dumbledore. Albus Dumbledore. Present. Current Headmaster at Hogwarts. Aha, czyli nie wiadomo, kiedy się urodził. Obecny dyrektor Hogwartu. Najlepszy czarodziej. Najpotężniejszy czarodziej teraźniejszości ogólnie. The Modern Times, czyli takie teraźniejszość, to jest coś takiego.
Tak, teraz mamy pójść na lekcję obrony przed czarną magią.
Well, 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 if it isn't the famous Harry Potter. I'm Draco Malfoy, and you do well to show me respect. These are my fellow Slytherins, Crabbe and Goyle. Naturally, we Slytherins are going to win the House Cup and the Quidditch Cup. You better stay out of our way, Potter. Let's go, boys.
Tak, ogólnie Malfoy powiedział, że oni mają zamiar wygrać Puchar Domów, że to są jego kumple i w ogóle. Ogólnie nic ciekawego nam nie powiedział.
Move along, Potter. Keep away from this corridor if you know what's good for you. <laughs>
Tak, to jest Filch, czyli tutaj woźny taki, jest charłakiem z tego co wiem. Czyli po prostu jego rodzice są czarodziejami, a on nie jest. I w którymś tam części chyba on się uczył, próbował się uczyć tego.
Hello, Harry. It's me, Hermione Granger. We met on the Hogwarts Express, remember?
No to jest Hermiona i mówi nam, czy pamiętamy, jak w pociągu się spotkaliśmy?
Now parked just below the store. Follow me.
To jest... Tak, i chciałem powiedzieć, co mnie wkurza w grze. Nie można samemu sejwować gry. Przez co niewygodne jest kręcenie z tej gry.
I am Professor Quirrell.
Bo muszę kręcić do momentu, aż będzie save.
Protect ourselves against with
No, a to jest profesor Quirrell. Dzisiaj nauczymy się obrony przed czarną magią.
this is the symbol for the
Nauczymy się flipendo, czyli popychania.
hold down the mouse button.
Nigdy nie lubiłem tego, bo zawsze myszkę miałem do dupy i nie wychodziło mi.
Let go of the button.
Pass mark, 50%. No 86 jest. Dobrze. Flipendo!
Well done, Mr. Potter.
Chyba 3 razy to trzeba było.
5 points for
5 punktów dla Gryffindoru.
Try working faster this time, Mr.
Szybciej. Mówiłem, że chyba 3 razy trzeba. Kurwa. Sorry. Ale zawsze się wkurzałem przy tym momencie. Dobrze jest.
Well done. But I think you can improve. 10 points for Gryffindor.
Czy już mamy 15 punktów dla Gryffindoru?
Go on, Mr. Try again.
Go on, Mr. Potter, try again. Fuck. Zawsze w resztce czasu lubiłem sobie poprawiać, tak śmiesznie. Kurde!
A respectable effort, but not quite Correct.
Nie. Czyli 4 razy można było zdobyć trochę punktów.
You may now enter the Flipendo Challenge.
The spell, sorry, że tak mówię, ale naśladuję trochę Quirrella i mi to nie wychodzi. Kurde, żeby jak najszybciej był save. Chociaż nie, bo jeszcze trochę czasu jest.
Hold down the mouse button use Flipendo spell.
Tak w sumie nie wiem, ile to trwa ten odcinek, o której ogólnie zacząłem.
Press the button to cast the spell.
Jak będzie save, to po prostu sprawdzę.
Click on that barrel.
Flipendo! Ładnie. Aha, cały czas mylę, że wsadem trzeba to zrzucić. Flipendo! Super. Ogólnie grafika nie jest nie wiadomo jaka. O, a tu jest gwiazdka. Takie gwiazdki musimy zbierać, żeby w każdym etapie, żeby dojść po prostu do takiej wielkiej gwiazdy. I mamy więcej gwiazd, tym chyba więcej punktów dostajemy.
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the door.
Czy jeszcze switche są?
Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron.
A, jeszcze cauldrony mogę wywrócić, czyli kociołki.
Look it over, Mr. Potter.
Może spróbuję załatwić jeszcze spolszczenie. Sorry was za to, ale nie miałem już czasu, żeby wykombinować jakieś spolszczenie. Niestety. Dalej, wspinaj się. No. Musiałem się spieszyć, bo już na ostatnią chwilę tak naprawdę, bo ja do 24 będę musiał siedzieć z tym odcinkiem. Więc trochę czasu to jest. Ja nie siedzę tak do późna, bo potem nie wyrabiam na dzień. Po prostu nie ogarniam i wtedy odcinki są takie, że ja nie ogarniam i nie mówię nic. O, a tu jest właśnie kolejny guzik. Net ustawiony tak do ściany, żebym nie mógł go z dołu przerzucić.
Done. Now, go on and collect your challenge stars. I'll meet you further on.
Wiecie, nie będę tłumaczył takich rzeczy, w sensie takich mniej ważnych, że po prostu on mówi idź dalej, spotkamy się później, nie? Tylko będę tłumaczył takie bardziej ważne rzeczy, na przykład o, teraz masz zrobić to i to i ogólnie albo no wiecie, ważniejsze rzeczy po prostu, co są uznam za ważniejsze. Trochę dziwne, że nie można kamery w górę i w dół dawać. O, save. Właśnie o tym myślałem.
Hello, Harry Potter. I am nearly Headless Nick, the Gryffindor House ghost.
Tak, to jest prawie bezgłowy Nick, duch Gryffindoru, nie wiem, duch stróż.
Now, this is a save game. When you touch it, your game will Be saved.
Tak, a tu jest księga.
Game will be down from this point.
Czyli tak, myślę, że skoro save'y są porozrzucane randomowo po mapie, a nie chcę, żeby odcinek był za krótki ani za długi, to po prostu sobie pokampimy w tym miejscu, aż będzie 30 minut odcinka i zapiszemy sobie.
Safe. Goodbye.
Co wy na to? Dobra, to ja zrobię wtedy cięcie tutaj. I zobaczę, ilu już się nagrało. No już jestem i mamy, wychodzi na to, że około 15 minut jeszcze nam zostało. Uj, dźwięk! Fuck, dźwięk! Kurde! Dźwięk się zjebał. Nawet ja słyszę to harczenie. Co się mogło stać? Kurwa. Fuck, sorry za to. Będę musiał przestać alt-tabować podczas gry. Bo się wtedy dźwięk jebie. Ja nie będę, kurde, restartował gry. Kurwa. Sorry. Naprawdę, kurde. Aha, to jest ten ziomuś. Tak ogólnie. Ej, rzuć na to. Ej, weź. Otwórz się. U, dobrze wiedziałem. Rozwiązałem zagadkę. Która była strasznie trudna. Kurde, będę musiał następnym razem przy Harry Potterze, jak widać, trzeba uważać, bo... Nie, jak będzie głośniej, no to będę musiał uważać na serio.
Cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
Fuck, nie mogę pominąć. Fuck. Fuck, jak mnie to denerwuje, ten dźwięk. Może wy go nie słyszycie, nie jestem pewien. Ale ja go słyszę. I to mnie wkurza strasznie. Takie harczenie, takie... Takie coś takiego. Dobra. Mam nadzieję, że save pointy są dość blisko siebie. Bo ja szczerze to nie pamiętam. Save! Flipendo! Z tego co pamiętam, one powinny robić się niebieskie, a nie znikać całkowicie. I po prostu powinny, nie wiem, się kastować. W sensie co 5 minut, co ileś tam one się respiły. Z tego co pamiętam. <laughs> Chyba że źle pamiętam. Tam na dole jest przepaść. Nieładnie. Sobie nieładnie pogrywałem ze mną. Kurde. Rzucaj spela.
Komnaty Tajemnic nie mogę doczekać, bo sobie była jedną z lepszych części. Też mi się podobał. Ogólnie ja nie grałem we wszystkie części, ja grałem chyba tylko w 3. Właśnie Kamień Filozoficzny, Komnatę Tajemnic, Księcia Półkrwi i Czary Ognia, ale to na PlayStation. Tak, mam PlayStation, ale nie mam Avermedii, więc nie nakręcę nic. Bo <laughs> nie, po prostu. Ej! Ale zlamiłem. A nie, bo tam chyba tylko punkty się zdobywało. Tak? Chyba tak. Nie wiem w sumie, czy można nagrywać na PlayStation oprócz Avermedii. Avermedii nie mam niestety, nie stać mnie na Avermedię. Rzucaj spela. Sorry, flipendo. Nie! Kurwa. Zjebałem. Nie. Find 3 secretaries. Nie, kurde. Zrąbałem. Zaksiłem grę, można powiedzieć. Rzucaj na to flipendo. Kurde. Muszę przestać skakać, ja tak z przyzwyczajenia robię. Do tych mniejszych to działa tylko. Do tych większych już nie działa, tylko dłużej jeszcze się skacze, bo on jeszcze do tego musi tak opaść z tego skoku, żeby się złapać. No. Skok do wspinaczki się przydaje tylko jeśli mamy większą przestrzeń do pokonania, na przykład tak jak tu. Tak jak mamy taką zwykłą wspinaczkę, to się nie opłaca. Jeszcze jakieś 10 minut. Flipendo! Flipendo! Dobra, nie będę mu tak mówił, bo nie. Nie chce mi się. Jednak można kamerę góra-dół robić. W sensie zmieniać. Dobra, dawaj mój klocku. Kurde, Minecraft. Jakiś klocek magiczny. Jest. Dawaj klocka. Dawaj klocka, stawiaj kloca. Dobra. Mamy kloca. Dobra. Nie, za wcześnie to zrobiłem. To nie, dobrze, idealnie wręcz. Bym powiedział, że idealnie. Damy gwiazdeczkę. Już 6 z tego etapu. Ale musimy niestety czekać na kloca. Klocu, dawaj. <laughs> Prawie przeskoczyłem, lol. Dobra. Tak, Wiedźmin i będzie się rzadziej pojawiał, bo zacząłem kręcić tak, że poniedziałek, środa, piątek i niedziela kręcę Harry'ego Pottera. Oczywiście na następny dzień dopiero się ukazuje odcinek, więc odcinki będą wtorek, czwartek, sobota, poniedziałek.
A Wiedźmina będę kręcił w pozostałe gry i będzie się ukazywał wtedy, kiedy kręcę Harry'ego Pottera. Czyli po prostu ja <laughs> zagubiłem się. Nie pamiętam, co miałem powiedzieć. Tak. I w weekendy do tego, jak mogę kręcić dwa odcinki, będzie właśnie w sobotę, jak ma być Wiedźmin, to będzie też Settlers. Nie wiem, które, czy Narodziny Kultur, czy szóstkę. Chyba szóstkę, ale to się zobaczy jeszcze. I w niedzielę będzie Harry Potter i Settlersy. Dawaj, stawaj na kloca. U, tylko nie zginąć teraz. Jak ja pamiętam, nieraz tutaj ginąłem teraz w tym momencie. Książka, książka? Książka. Ale jeszcze nie koniec.
This is
U, gnom. The gnome, Mr. Potter, they like...
Test that young wizards. Knock him on his backside to complete the challenge.
Aha, czyli to jest gnom, który będzie nam...
Can be quite a nuisance.
Fuck! Nie podskakuj. Ja pierdzielę, dziabnął mnie. Dziabnął mnie, widziałeś? Dziabnął mnie. Kurde. A nie, już chyba wszystko. U, gwiazdka. U. Fasolka. Coś jeszcze? Chyba nie. U. Tu jest jeszcze fasolka. Z tego co pamiętam, potem będą chochliki, które będą mogły wstawać i będą nas mocniej dziabać. Strasznie ich nie lubię i do tego chyba potrafiły rzucać.
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge.
Completed the challenge.
All the challenge stars. 20 Gryffindor.
20 punktów dla Gryffindoru.
Now carry on to the broomstick practice.
Teraz na broomstick practice, czyli na latanie.
In the Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first day.
Tak, a potem w pokoju wspólnym Harry, Ron, Hermiona mówili w pierwszym dniu
But there was little time to dwell on this.
i mówili mu dużo o włamaniu do banku Gringotta. A mieli mało czasu. A teraz lekcja z panią Hooch.
I am your instructor, Madam Hooch. Your first lesson will fly through these magic rings.
Aha, czyli mamy latać przez magiczne pierścienie.
Use the direction keys. The speed up and slow down keys adjust your flight speed.
Ready, Potter? On my whistle, then.
Się myszką? Nie. Jak to się przyspieszało? A. Nie. Fuk. Nie trafiłem w kółko. Jej! Jestem czarodziejem.
Smaller rooms.
Jestem czarodziejem. Nie trafiłem. Fuk.
Always keep an eye on the exit.
Ja pierdzielę. Ja pierniczę działa. Jest, dawaj. Jestem hardcorem. Lol. Dawaj. Uuu, w górę. Już nie trafiłem. <laughs> W ogóle kumpel mi mówił, że ta gra jest na 2 godziny. Raczej wątpię. Fuck.
Anything else should challenge you.
Coraz trudniejsze są te kółeczka. Pamiętam, że kiedyś byłem w tym dobry i lubiłem to. Ale ostatnio nie jestem w tym dobry. Nie, ten guzik. Przyzwyczaiłem się, że przy lataniu ma się odwrócone sterowanie. Lecimy! Ale nie ogar, kurde, przy lataniu. Ja pierdzielę. Ile razy ja nie trafiłem w to kółko śmieszne, nie zdążę. Jakie 82 razy muszę tu przelecieć, a już czas mi się kończy. Jeszcze rusza się teraz. Panie. Fuck. Ty, jeszcze tam był secret! Brawo, kurde, dla mnie. Mi wystarczy karta czarodzieja.
Always keep an eye on the exit.
I nie zdążę teraz. Dobra, ale wiem, że tam jest karta czarodzieja teraz. Kurde.
A skillful display, Mr.
15 punktów dla Gryffindoru.
Potter.
Aha, skillful.
15 points to Gryffindor.
Czyli, że <laughs> mamy skilla.
Congratulate you for being the first student to find the secret room since 1867. And now you may sign at any time.
Aha, czyli jestem pierwszym uczniem od 1867, który znalazł w zakrętym boku.
Find the locks on
Czyli za tym lustrem.
Time for your chance lesson now. Good day, Mr. Potter.
Teraz na zaklęcia chyba. Charms. Tak, zaklęcia. Przydałaby się książka z save'em. Tak w ogóle. Jest save, kurde. Jak fajnie. Nie wiem, ile trwa ten odcinek, ale mniej więcej. Tak, tu z tego co pamiętam nauczymy się zaklęcia do otwierania zamków. Nie pamiętam, jak to się nazywało, szczerze. Dobra, ale save. Tak. Więc komentujcie, subskrybujcie. Oni mają 80 punktów. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Harry Potter 1, czyli kamień filozoficzny.